Formuła 1 przed nami, a więc wywiad z szefem stajni za tydzień. A dziś chciałbym tylko pokazać, jak się składa te samochody dla tych, którzy pojadą w tym roku w rajdzie Monte Carlo. A pojadą na nich Kankkunen i Biasson. I jak się dowiedzieliśmy, nie wszędzie nam można było skierować obiektyw kamery. Zawsze chodziło za nami trzech potężnie zbudowanych Włochów i albo zasłaniano nam kamerę, albo ją przesuwano obok. Najciekawsze rzeczy tkwią podobno w materiałach. Stopy tytanu, a to tak wychodził nasz kolega Bogdan Raczko z samochodu przygotowanego specjalnie dla Kankkunena. Każdy samochód przygotowywany jest indywidualnie, dopasowany do kierowcy. Wszystko, pedały, kierownica, fotel, odległość fotela od tablicy rozdzielczej. A w środku, proszę Państwa, jak powiedzieli nam szefowie stajni, są zupełnie nowe materiały. Inne wloty powietrza, chłodzące tarcze hamulcowe. Okazało się, że już nie ma tak wspaniałych materiałów na tarcze hamulcowe.